I myślę sobie, jak to jest w tym świecie, że tak wielu ludzi nie czuje tej miłości Pana Boga. Że nie czuje tego, że Jezus kocha. Kiedyś zrobiłem takie doświadczenie w liceum, w którym uczyłem. Zadałem takie, nie wiem czy prowokacyjne, no tak mi wpadło do głowy, no to zadałem takie pytanie. Słuchajcie, powiedzcie mi, podnieście rękę, kto z was czuje, że Pan Jezus cię kocha tak naprawdę? W klasie na 20 kilka osób podniosło rękę, może 5, 6, jakoś tak. Więc jak to jest z tym? Gdzie jest, że tak powiem, jakiś tutaj ta bariera, ta blokada? W Bogu jest ta blokada? Czy w nas? I chciałbym jakoś tak przeanalizować, no nie wiem, może się uda. Najpierw sięgnąć do Pisma Świętego. Czytamy tam takie słowa. Albowiem Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I ten sam Jan pisze, nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. A święty Paweł w liście do Rzymian: Bóg zaś daje dowody swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Pewnie na takie stwierdzenie Bóg cię kocha niektórzy zareagowaliby, no ja już to słyszałem. Albo ktoś by powiedział, słyszę to pierwszy raz. Niemniej jednak warto się nad tymi słowami zatrzymać. Bóg mnie kocha. Jakie ono, co ono we mnie rodzi? Bóg cię kocha. Ciebie też. Co ono w nas rodzi? Jakie to jest niesamowite, że kiedy się nad tym zastanawiamy, to bardzo łatwo można dojść do przekonania, że ta miłość Pana Boga jest osobista. Bóg mnie kocha. Bóg ciebie kocha. Czy to nie jest piękne, że Pan Bóg zna imię każdego z nas?
Ja nie znam waszych imion. I może nawet jakbym, prawda, miał jakąś ściągę, czy każdy by mi teraz wyrecytował swoje imię, podejrzewam, bo ja mam niestety krótką pamięć, więc nic by mi to nie dało tak naprawdę. Może bym zapamiętał jedno, drugie może imię. A Jezus, który patrzy teraz tutaj na każdego z was, doskonale cię zna. Nie tylko wie, jak masz na imię, nie tylko wie, ile masz włosów na głowie. To jest nie lada sztuka. Ja sam nie wiem, ile mam na głowie. Ale zna cię od samego początku. Nawet powiem więcej, zna ciebie jeszcze zanim powstałeś, zanim zaistniałeś, czy zaistniałaś. Jak pisze prorok Izajasz, nie lękaj się, bo cię wykupiłem, wezwałem cię po imieniu, tyś moim. Czasami słyszy się i tutaj też widzę taką, bym powiedział, przeszkodę, która w nas jest, że my nie czujemy miłości Pana Boga. Mianowicie są w nas takie czasami niedobre doświadczenia. Czasami się słyszy takie stwierdzenie: byłem niezaplanowanym dzieckiem, byłem niechcianym dzieckiem. Gdzieś tam rodzice przytrafiło się i jestem. Tak nie było i nie jest w oczach Bożych. W oczach Bożych każdy z nas jest chciany i zaplanowany. Pan Bóg chciał, żebyśmy byli, żebyśmy zaistnieli. Czy już ten fakt nie czyni, że coś się w nas otwiera, coś się w nas przełamuje? No właśnie, prorok Izajasz pisze coś takiego w 49 rozdziale. Czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Oto wyryłem cię na obu dłoniach. Czy może niewiasta zapomnieć o swoim dziecięciu? Dzisiaj są takie czasami dziwne czasy, że niewiasta zapomina. Ale nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Wyryłem cię na moich dłoniach. Nie napisałem sobie, prawda, jakimś tam flamastrem i za chwilę to można zetrzeć. Wyryłem cię na moich dłoniach, mówi Pan Bóg. Myślę, że w tym odkrywaniu miłości Pana Boga też rolę dużą ma fakt, jakie były nasze relacje, moje relacje z Ojcem. Kiedyś pamiętam taką dyskusję na katechezie, kiedy mi mówili, proszę księdza, jak ja mogę kochać Boga jako Ojca, skoro mój Ojciec jest taki, a nie inny?
Jest to trudne, powiem. Nie jest to łatwe. Niemniej jednak wyobraź sobie, jak tylko możesz, ideał ojca. Jaki jest według ciebie ojciec idealny? I takim właśnie ojcem jest Pan Bóg. Czasami jeszcze spotykamy się z takim myśleniem, że na miłość to trzeba sobie zasłużyć. Szczególnie w relacjach, prawda, koleżeńskich, przyjacielskich czasami się coś takiego słyszy. Ale nie tak jest w przypadku Boga, który kocha. Na Jego miłość nie trzeba sobie zasłużyć. Co więcej, On nas kocha bezwarunkowo. Nie stawia nam żadnych warunków. Co więcej, nie może nas przestać kochać. To mi się przypomina takie stwierdzenie jednego polskiego poety, który powiedział takie zdanie: cokolwiek się zaczęło, nigdy się nie kończy. A skoro się skończyło, to znaczy, że tak naprawdę nigdy się nie zaczęło. Ja to zdanie zawsze odnoszę do miłości. Bóg nie może nas przestać kochać, bo jest samą miłością.